Dobra, dorobiłem sobie taką blokadę, jak widzicie. Klucz tutaj przechodzi, ponieważ jest to płyta z piły, z takiej piły, jakby ktoś nie wiedział. Mam śruby imbusowe, one są bardzo długie, z tego względu, żeby śruba była na całej długości gwintu. Teraz silniczek sobie damy tak, ale tutaj olej leje się. Przesuwa nam się kosz, czyli jest to zblokowane. Nie chcę tu tego połamać. Ok, poszło. Już miałem wrażenie, że zaraz się złamie coś. Dobra, odkręcimy blokadę. Tutaj dałem sobie podkładki, żeby to zdystansować. Nakrętkę odkręcamy. Swoje przeszła, jak widać. Kolejno tutaj jest podkładka. Ona nie ma żadnego napisu. Tu dalej nic nie ma. Teraz możemy docisk wyjąć. W docisku sprawdzamy tutaj te miejsca, gdzie chodzą sobie przekładki, czy nie jest wybite, nie ma rowków. Tutaj jest wszystko w porządku. Z tyłu jest podkładka. Teraz ją zauważyłem. Również nie ma żadnego napisu, aczkolwiek te wyjechane miejsca są skierowane w dół. Sprzęgło będziemy tu kłaść. Następnie jest okładzina, ponieważ u góry mamy docisk. Z dwóch stron jest taka sama, będziemy je mierzyć. Następnie przekładka, znowu okładzina, przekładka, okładzina, przekładka, okładzina i dół docisku od sprzęgła. Tutaj nie ma żadnych cech, jak to zamontować. I sam kosz sprzęgłowy wysuniemy. Tutaj nie ma żadnej podkładki, ale to jest tulejka. Można ją wyjąć i ona chyba będzie wymienna. I w środku jest tuleja z mosiądzu miedzi. Tutaj na koszu sprawdzam i są właśnie wybicia. Nie wiem, czy to będziecie widzieć. Są takie wybicia na koszu. Ktoś go chyba już kiedyś szlifował. Czekajcie chwilę. Nie, nie był szlifowany chyba. I kosz należałoby wymienić, aczkolwiek bardzo ciężko o części do tej Hondy. Jest to stary motorek. Tą zębatkę można wyjąć. Tutaj nie ma żadnych cech. Pod tą zębatką jest podkładka. Tutaj te kółeczko również można wyjąć. Tutaj jest uszczelniacz i to jest zębatka z pompy oleju. Tą zębatkę sobie wyjmiemy. Taka długa jest. Sprawdźmy sobie zęby. Aha, dobra, tutaj jest obrotomierz, a tutaj łączy się kosz sprzęgłowy z wałkiem wyrównoważającym chyba, czy z czymś, nie wiem. To z czego jest? Tutaj chyba będzie wałek wyrównoważający, także to trzeba będzie w całości sobie przełożyć. Zębatka z wału, ją trzeba będzie odkręcić później. To teraz odkręcimy sobie gwiazdkę z programatora. Tutaj mamy dziesiątkę. Odkręcamy. Mamy śrubkę, która ma długość 16 mm. Tak wygląda ta śrubka. Następnie gwiazdka.
Tutaj mamy kilka bolców, dwa są dłuższe, jeden drugi, reszta jest krótszych na dole i inaczej tej gwiazdki nie zamontujecie. Bolce sobie wyciągniemy. Jeden dłuższy, drugi dłuższy, krótszy, krótszy i krótszy. Teraz sobie odkręcimy nakrętkę z tego ramienia, które ustala właśnie tą gwiazdkę. Tutaj sprężynka się zahacza od tyłu, od tej strony. Jest to skonstruowane w ten sposób. I tutaj jest taka śrubka z taką tulejką wbudowaną. Kosę możemy wyjąć do góry. Mamy kosę wyjętą. Dobra, i tutaj musimy zdjąć zębatkę. To już się odkręci samo. Tutaj jest taka nakrętka, jej chyba nie da się pomylić. Następnie jest podkładka, taka grubsza. I zębatka normalnie się wyjmuje. I ona tutaj u góry ma kropeczkę. I ta kropeczka musi się pokrywać z czymś tam, nie wiem z czym. Później w serwisówce zobaczymy, z czym się ma pokrywać ta kropeczka. No i z tej strony to by było wszystko. Ale wyskoczyła jakaś podkładka. Gdzie ona była za chuj, nie wiem. Chyba ona tutaj była. Ona była tutaj, ta podkładka. Tak wygląda, ale tu olej ładnie nam na. Dobra, teraz będziemy rozkręcać tutaj wszystkie śrubki wokół i gdzie ściągacz wkręcić. Jedna, druga, trzecia. Tak wkręcimy ściągacz. Mam nadzieję, że zejdzie bez problemu. Dobra, luzujemy wszystkie śrubki. Tutaj jest taka blaszka, nie wiem, czemu ona ma służyć. Tu jest taki otwór. Aha, tu jest otwór, żeby sobie przełożyć klucz. O, tutaj go widać u góry. Żeby sobie przełożyć klucz i tą pompę zdemontować, a ja się męczyłem. No, taka kurczę ciekawostka. Śrubka. Coś tu jakaś tulejka wypadła. Nie wiem, skąd ta tulejka. Sprawdźmy z tej strony. Ta tulejka tutaj musiała być. Tutaj w tym miejscu taka tulejka. Już wam powiem, że się pogubiłem z tym silnikiem. Kurde, kto to później poskłada, to nie wiem. Chyba nie ja. Dobra, dolna śruba. Dolną śrubkę odkręcam. Ona ma 60 mm. Kolejna tutaj obok. 35 mm. Kolejna zaś obok. 35 mm. Dobra, teraz tu u góry. 60 mm. Ta u góry z tą blaszką. 11 cm. Kolejna tutaj. 60 mm, 50 mm, obok 55 mm. I teraz z środka ta 40 mm, 40, 40.
Wszystkie widełki się rozwaliły, wybierak. Nie tak miało wyglądać rozpołowienie. Nie, to tu nie było. Na bank. Dobra, tutaj pod tym wałkiem jest ta podkładka. Następnie te koło. I tu również jest podkładka na końcu. Tu jest podkładka pod ten wałek. Tu jest cały balanser. Tutaj jest wał. Dobra, tutaj nie ma żadnych podkładek. Dobra, wał jest wyjęty. Tutaj jest taka tulejka specyficzna z kołnierzem. Chociaż w sumie one powinno być z osłoną, z tego co inne materiały widziałem. A tutaj osłony nie ma. Ok, tutaj mamy takie duże łożysko. Następnie jest taka tulejka i Easy Mering. I żeby ta tulejka nie przeciekała w środku, to na wale jest taki o-ring, który to uszczelnia. Łożysk HK nie będziemy wybijać. Te kartery możemy dać na bok. Tutaj jest takie coś, to odkręcimy. Ta śrubka, która trzyma tutaj blaszkę, ma długość 16 mm, a ta obok również ma długość 16 mm. Tutaj jest długi wkręt od pompy oleju, ale ma długość 34 mm. Wszystkie uszczelniacze trzeba wyjąć. Drugi, tutaj trzeci w środku. Tulejki z tych karterów. Jedna tutaj. I one są dłuższe, bo mają długość 20 mm na 8 chyba. Tak, na 8. Druga też taka długa będzie. A druga też tyle ma. Ok, drugi karter śmietnik. Teraz sobie sprawdzimy te kartery. Tutaj jest już inny uszczelniacz z tego co widzę. Łożysko zakryte, ale niestety osłona jest uszkodzona łożyska, także nie będzie ono prawidłowo funkcjonować. Rozłóżmy je. Gwint z korka spustowego jest w porządku. Tutaj nie ma uszkodzeń. Tu też nie ma. Szpilki są ok. A wygląda przyzwoicie póki co. Tutaj gwinty są sprawne. Sprawny, sprawny. Również dobry, dobry, dobry. Aczkolwiek coś tutaj mi się nie podoba. Tutaj nie ma gwintu. Sprawdzę z drugim karterem. No niestety jest. Zobaczcie, tutaj jest cały gwint.
A tutaj już jest niestety objechany i ktoś to wiertał. Z tego chyba nic nie będzie. No i niestety to już dyskwalifikuje ten karter do użytku. Tutaj mamy przelotowe, tulejki są w porządku. Teraz sprawdźmy tutaj gwinty wszystkie. Jest, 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 jest. Tutaj są gwinty wszystkie w porządku. Ten karter jest ok, a w tym karterze trzeba będzie tutaj zrobić tulejkę gwintowaną. Także widzicie, teraz z bliska Wam pokażę. Tutaj jest właśnie to miejsce bez gwintu, a w starym karterze to jest właśnie to miejsce, a w starym karterze widać, że jest gwint obok tulejki, nie? A tutaj mamy tulejkę i w tym miejscu gwintu nie ma i w środku została komuś śruba. Aha, jeszcze jedna rzecz. Sprawdzimy sobie skrzynię. Tryby, zębatki wyglądają w porządku. Nie ma tu jakiejś większej tragedii. Druga choinka też. Ale to jeszcze szczegółowo będę sprawdzać później. Bębenek, programator również w porządku wygląda. Tutaj widełki mamy ok. Te widełki również. Ale tu patrzcie. To już prawidłowo funkcjonować nie będzie. I trzecie widełki również są w porządku, nie ma żadnych wcięć. Także widzicie, skrzynia dobra, prócz jednych widełek. Te widełki trzeba kupić, niestety, bądź je napawać i je ładnie obrobić.